Kiedy znalazła się na progu życia i śmierci i, drżąc z przerażenia, uświadomiła sobie, kto dokładnie przyszedł po jej duszę, strach całkowicie ją ogarnął. Taki obrót wydarzeń był dla niej zupełnie nieoczekiwany. Przecież jeszcze niedawno wszystko było w porządku, a w jednej chwili wszystko się zmieniło. To, co wydarzyło się później, okazało się straszniejsze niż jakikolwiek koszmar, jaki mogła sobie wyobrazić. Najbardziej przerażające było to, że to, co się działo, nie było snem, ale prawdziwą rzeczywistością tą, w której istnienie nigdy nie wierzyła. Teraz pozostało jej tylko jedno: przyznać, że świat pozagrobowy istnieje i że w nim mogą się zdarzyć rzeczy, które są nie do pojęcia. Historia rozpoczęła się w piątek, piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Wtedy lekarz stomatolog Gloria Pale wraz z mężem i siostrzeńcem udała się do biblioteki po książki, które były jej potrzebne do pracy nad dysertacją. W drodze powrotnej niespodziewanie rozpętała się gwałtowna ulewa. Gloria otworzyła parasol, aby schronić się przed deszczem, i szła pod nim razem z siostrzeńcem, a jej mąż, chroniąc się przed strumieniami wody, szedł wzdłuż budynków, chowając się pod ich gzymsami. I tak, kiedy Gloria i jej siostrzeniec mieli przeskoczyć przez kałużę rozlaną między drzewami, uderzył w nich piorun. Siostrzeniec zginął na miejscu, a sama Gloria doznała ciężkich oparzeń wewnętrznych i zewnętrznych, tracąc przytomność. Na szczęście jej mąż szybko wezwał lekarzy, którzy przewieźli ją na oddział intensywnej terapii. Później opowiadała o tym wydarzeniu w ten sposób. Kiedy moje ciało znajdowało się na stole operacyjnym, moja dusza ruszyła w niesamowity tunel prowadzący do tego, co nazywamy światem pozagrobowym. Tam, gdzie ostatecznie się znalazłam, wszystko wokół było wypełnione białym światłem, które obdarzało moją duszę tak niewiarygodnym błogosławieństwem, że nie da się tego opisać słowami. Poczułam pełną wolność od czasu i przestrzeni. Jednak Gloria Pale wtedy jeszcze nie wiedziała, że wkrótce czekają ją ciężkie próby, od których krew mrozi się w żyłach. Na razie przed jej oczami pojawili się krewni, którzy dawno opuścili ten świat. Według niej pobyt w przestrzeni zaświatów zmienił jej postrzeganie ludzi. Oto jak to opisywała. Podczas swojego ziemskiego życia zwracałam uwagę jedynie na to, czy ktoś jest gruby czy chudy, jak bardzo jest brzydki. Myśląc o swoich dzieciach, Gloria natychmiast znalazła się obok nich i próbowała je objęci, choć wiedziała, że jest w stanie bezcielesnym. Mimo to jej dziewięcioletnia córka coś poczuła. Dziewczynka uśmiechnęła się i cicho powiedziała: mamo. Gloria chciała odpowiedzieć, ale nie zdążyła, ponieważ niewidzialna siła nagle ponownie przeniosła ją w te piękne miejsca, gdzie była wcześniej. Tam znów zobaczyła swojego siostrzeńca, który zginął od uderzenia pioruna. Stał przy pięknych wrotach prowadzących do niezwykłego ogrodu, wyraźnie się wahając. Gloria od razu zrozumiała, że to wejście do raju, bo takie miejsce nie mogło być niczym innym. Stamtąd emanowało złote światło, które niosło boską miłość i ciepło. Te promienie były tak cudowne, że chciało się w nich pozostać na zawsze. Siostrzeniec odwrócił się, uśmiechnął do Glorii, pomachał jej na pożegnanie i wszedł do ogrodu. Jednak Gloria poczuła, że dla niej samej jest jeszcze za wcześnie, aby tam wejść, choć bardzo tego pragnęła. W tym momencie usłyszała głos swojego męża, dobiegający jakby z oddali. Błagał ją, aby się nie poddawała, ponieważ była potrzebna swoim dzieciom. W tym momencie wizja rajskiego ogrodu zniknęła, a Gloria Polo ponownie znalazła się obok swojego ciała, otoczonego lekarzami, którzy desperacko próbowali przywrócić ją do życia. Przez chwilę z niepokojem obserwowała, co działo się na sali operacyjnej. Jednak wkrótce Gloria zauważyła, że obok niej stoi kilka nieznanych postaci. Początkowo pomyślała, że to dodatkowy personel medyczny, ale przyjrzawszy się bliżej, poczuła prawdziwy strach. Nigdy wcześniej nie doświadczyła czegoś podobnego. Później opisała te wydarzenia w następujący sposób. Twarze tych istot były przerażające, a ich oczy płonęły nienawiścią. Patrząc na nie, zrozumiałam, że te straszne stworzenia przyszły po mnie. Otoczyły mnie, a ja byłam sparaliżowana strachem. Próbowałam wrócić do swojego ciała, jakby schować się w norze, ale moja własna cielesność jakby mnie odrzucała. Ten koszmar całkowicie mnie sparaliżował. Zrozumiawszy, że pozostanie na miejscu jest zbyt niebezpieczne, postanowiła spróbować uciec. Jednak wybiegając na szpitalny korytarz, Gloria zdała sobie sprawę, że znalazła się w zupełnie innym miejscu. To nie był zwykły korytarz, lecz dziwny tunel, który prowadził nie ku światłu, ale ku mrocznej i przerażającej przestrzeni. Jej dusza była niesiona tam, gdzie robiło się coraz ciemniej i straszniej. W końcu poczuła pod stopami twardą powierzchnię, ale ulga trwała krótko. Rozejrzawszy się, Gloria zrozumiała, że stoi na samym skraju przepaści. Z głębin tej otchłani emanowała nieludzka pustka i rozpacz. Zrozumiała, że jeśli tam spadnie, jej dusza zniknie w wiecznym piekle. I wtedy przyszło do niej zrozumienie, dlaczego znalazła się w tym miejscu. Powodem była jej próżność i ukryty egoizm. Za życia Gloria nie potrafiła prawdziwie kochać, była hipokrytką. Później przyznała, kiedy widziałam czyjeś cierpienie, udawałam, że współczuję, ale w rzeczywistości nie było we mnie ani odrobiny szczerego współczucia. Uważałam, że ludzie sami zasłużyli na swoje nieszczęścia jako karę.
Stojąc na krawędzi tej przeklętej przepaści, poczuła niewy wstyd. Zrozumiała, że już nic nie może zmienić. Bez względu na to, jak bardzo się opierała, niewidzialna siła nadal powoli ciągnęła ją w dół, do czarnej otchłani. Wokół panowało nieskończone cierpienie i ból, które poczuła na własnej skórze. I w pewnym momencie zrozumiała, że diabeł naprawdę istnieje. Wydawało jej się nawet, że usłyszała jego cichy, szyderczy śmiech. Tacy jak ona, próżni, zazdrośni, obłudni i wyniośli ludzie, byli jego ulubionym przysmakiem. W swoich wspomnieniach z tamtych wydarzeń Gloria Pale mówiła: widziałam tam ogromną liczbę ludzi całkowicie pochłoniętych cierpieniem. Zgrzytali zębami, wydawali przeraźliwe krzyki i bolesne jęki, a od tego wszystkiego przechodziły mnie dreszcze. Szczerze mówiąc, do dziś nie mogę się otrząsnąć po tamtym szoku. Nigdy nie zapomnę tych strasznych wydarzeń. Minęły już lata, odkąd to przeżyłam, ale za każdym razem, gdy o tym myślę, płaczę z powodu współczucia dla tych nieszczęsnych ludzi. Następnie Gloria Pale zauważyła, że w jej duszy pojawił się przebłysk światła, słaby, ledwo widoczny, ale jednak światło. Niestety, dostrzegły to również te potwory, które ją otaczały. Natychmiast rzuciły się na nią, próbując wyrwać jej to światło. Zrozumiała, że jeśli to potrwa jeszcze chwilę, rozedrą jej duszę na kawałki. W ogromnej desperacji kobieta zaczęła krzyczeć, a ten krzyk jednocześnie stał się jej pożegnalnymi słowami i modlitwą skruchy. I wtedy wydarzył się prawdziwy cud. Przez ciemność przebiło się światło i usłyszała czyjś głos, który powiedział, że tym razem zostanie ocalona dzięki tym, którzy ją kochają i że zostanie jej daną druga szansa. Gloria Pale opisywała swoje wyjście z miejsca cierpienia i męki tak. Kiedy rozległ się ten głos światła, tak go nazywam w myślach, to w tej samej chwili wszystkie te ciemne istoty z przerażeniem upadły twarzą do ziemi i leżały tak, jakby również oddawały pokłon Panu. A potem, gdy przysięgłam, że skorzystam z drugiej szansy na życie, zobaczyłam, jak w ciemności pojawiło się wiele małych światełek. To były serca ludzi, którzy szczerze pragnęli mojego powrotu. I kierując się ich światłem, powoli zaczęłam wychodzić z tego strasznego miejsca, które z całą pewnością można nazwać piekłem. Doświadczywszy rzeczywistości wykraczającej poza nasze codzienne życie i osobiście widząc, co dzieje się w zaświatach, Gloria Pale powiedziała: największym podstępem i najzręczniejszym trikiem diabła jest przekonywanie nas, że nie istnieje. Ale on istnieje i prędzej czy później przedstawi nam swój rachunek. Jedyny sposób, aby tego uniknąć, to żyć świadomie, rozwijając swoje wewnętrzne duchowe światło, a nie podążając za egoistycznymi pragnieniami.
Podobnymi dramatycznymi przeżyciami podzielił się inny człowiek, który doświadczył śmierci klinicznej. Nazywał się John. Opowiadał o swoim pobycie w zaświatach po tym, jak podczas operacji jego serce nagle przestało bić. To, co zobaczyłem w pierwszych chwilach po swojej śmierci, było tak szokujące, że sam fakt mojej śmierci zszedł na dalszy plan. Wizja, która rozwinęła się przed moimi oczami, wywołała taki strach, że wydawało się, jakby drżała sama dusza. Chociaż nigdy nie wierzyłem w jej istnienie, uważając to za zwykły przesąd, teraz jej znaczenie stało się oczywiste, podobnie jak to, przez co miała przejść. Pierwsze minuty w zaświatach spędziłem w desperackiej nadziei, że to tylko koszmar, z którego zaraz się obudzę. Ale niestety, te nadzieje były daremne. To, co pojawiło się przed moimi oczami, było prawdziwą przestrzenią zaświatów. Wszystko to przekonująco dowodziło, że wiele opowieści o życiu po śmierci to kłamstwa. Prawda okazała się tak przerażająca, że niewielu odważa się ją ujawnić. Dla Johna wszystko zaczęło się od tego, że w momencie zatrzymania akcji serca jego świadomość, jak porwana przez burzowy wiatr, opuściła ciało. Później wspominał, że nie było żadnego unoszenia się nad swoim ciałem ani jasnego tunelu. Nic z tych rzeczy. Tylko absolutna, nieprzenikniona ciemność. Następnie znalazł się na jałowej równinie, która rozciągała się aż po horyzont. Była wypełniona wrogimi półprzezroczystymi istotami, przypominającymi ludzi tylko w niewielkim stopniu. Wyglądały odrażająco, jakby były utkane z mgły i popiołu. Mimo całej beznadziejności sytuacji John dostrzegł coś, czego nie widziały rozgniewane istoty wokół niego. Zdał sobie sprawę, że ktoś ich obserwuje. Ta istota była gotowa w każdej chwili udzielić pomocy tym, którzy byli na nią gotowi. Gdyby te istoty okazały choć odrobinę rozsądku i pragnienia wydostania się z przerażającego piekła, mogłyby odnaleźć zbawienie. Były to wyższe istoty, które z litości dla nieszczęśników schodziły do mrocznych obszarów, aby wyprowadzić na światło tych, którzy byli gotowi przejść przez oczyszczenie. Tę historię John opowiedział swojemu kardiologowi, Pimowi Lammelowi, który razem z zespołem lekarzy przywrócił go do życia. Pim Lammel poświęcił wiele czasu na badanie kwestii istnienia życia poza granicami naszego materialnego świata. Przeprowadził liczne wywiady z osobami, które doświadczyły śmierci klinicznej i doszedł do wniosku, że po śmierci niektórzy widzą nie tylko światło, ale także przerażającą ciemność. Wielu z nich opisywało koszmarne, ciemne przestrzenie, z których wydostanie się wydawało się niemożliwe. Ich wspomnienia były pozbawione jakichkolwiek pozytywnych emocji. Pacjenci, którzy znaleźli się w mroku, odczuwali wszechogarniający strach, tak silny, że przez długi czas nie byli w stanie mówić o tym, co przeżyli. Nic dziwnego, ponieważ do takich miejsc trafiały dusze obciążone złem. Po powrocie do życia doskonale zdawali sobie sprawę z tego, co ich czeka po śmierci i bali się to przyznać nawet przed samymi sobą.
Jednak niektórzy zdobyli się na odwagę i podzielili się swoimi doświadczeniami. Tak oto jeden z pacjentów, Miller, opowiadał, że po śmierci zobaczył ciemny tunel, do którego wpadł i zaczął gwałtownie spadać głową w dół. Wszystkiemu towarzyszył przerażający, mrożący krew w żyłach śmiech, przypominający skrzek. Wkrótce pojawiły się istoty, które próbowały go schwytać. Pacjent przyznał, że w tamtym momencie, gdy wydawało mu się, że strach pochłonął już całą jego istotę, w końcu przypomniał sobie o Bogu i zaczął rozpaczliwie się modlić. W tej chwili upadek ustał, a przez ogłuszający hałas usłyszał głosy lekarzy walczących o jego życie. Po dogłębnym przeanalizowaniu relacji swoich pacjentów, którzy doświadczyli śmierci klinicznej, Pim Lamel doszedł do wniosku, że dusze po zakończeniu ziemskiego życia są sortowane według wibracji. Wysokie wibracje świadczą o tym, że człowiek był cnotliwy, bezinteresowny i duchowo rozwinięty. Niskie wibracje natomiast wskazują, że człowiek żył wyłącznie w celu zaspokajania swoich egoistycznych pragnień. Pierwsi, po śmierci, trafiają do wyższych sfer zaświatów, a drudzy, do miejsc, gdzie będą musieli wiecznie odpokutowywać swoje grzechy w nieznośnych cierpieniach. Oto co na ten temat mówił Pim Lamel. Tak jak wszechświat nie ma początku ani końca, tak i nasza świadomość nie zna zakończenia. Po śmierci fizycznej kontynuuje ona swoją podróż w niewidzialnym dla nas wymiarze, gdzie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość przeplatają się w nieskończoności. Dlatego śmierć i narodziny należy postrzegać jako przejście z jednego stanu świadomości do drugiego. Jednak co innego badać podobne doświadczenia u innych ludzi, a co innego samemu zmierzyć się z zaświatami. Tego właśnie doświadczył anestezjolog Rajeev Parti, który był zagorzałym sceptykiem i nie wierzył ani w istnienie duszy, ani tym bardziej w życie pozagrobowe. Wszystko zmieniło się w dwa tysiące dziesiątym roku, gdy z powodu ciężkiej choroby trafił na oddział intensywnej terapii. Podczas operacji jego serce się zatrzymało, a lekarze stwierdzili śmierć kliniczną. Jednak w momencie, gdy zespół medyczny walczył o jego życie, Rajeev stanął twarzą w twarz z czymś niewyobrażalnym. Pierwszą rzeczą, która go zszokowała, było to, że jego dusza rzeczywiście oddzieliła się od ciała i wzniosła ku sufitowi. Jego świadomość unosiła się coraz wyżej, a otaczający świat stawał się coraz jaśniejszy. Jednak ten moment nagle przerwało coś, co trudno wspominać bez drżenia. Nagle wszystkie widzenia zniknęły, ustępując miejsca absolutnej ciemności. Przez krótką chwilę Rajeev myślał, że wraca do swojego ciała, ale to było złudzenie. Z przerażeniem zrozumiał, że z głębi ciemności zbliża się do niego coś przerażającego z ogromną prędkością. Nie mógł określić, co to było, ale to zjawisko wzbudzało niewy strach. Wszystkiemu towarzyszyły grzmoty, od których jego dusza trzęsła się z paniki. Następnie niewidzialny lodowaty wiatr porwał Rajeeva i przeniósł go na skraj ogromnej ognistej przepaści. Z przerażeniem próbował odsunąć się od krawędzi, ale jakaś siła uporczywie popychała go bliżej, jakby zamierzała strącić go w otchłań. Nigdy w życiu nie odczuwał takiego lęku. Gdzie są ci aniołowie, którzy mieli mnie powitać? Gdzie te tęczowe miejsca, o których mówili inni zmarli? Zastanawiał się. Okazało się, że wszystko to było kłamstwem. Po śmierci istnieje tylko ciemność i ta otchłań, gotowa spalić jego duszę. Wydawałoby się, że nic nie może być gorsze. Jednak niczym w koszmarnym śnie metaliczny, drwiący głos powiedział: Nigdy nikogo nie kochałeś. Lekarz rozejrzał się wokół, ale nikogo nie zobaczył, choć doskonale zrozumiał, że te słowa były skierowane właśnie do niego. Niestety, była to prawda. On, podobnie jak Gloria Polo, w rzeczywistości nigdy nikogo prawdziwie nie kochał, a swoich pacjentów traktował z cynizmem, widząc w nich jedynie źródło dochodu. Rajeev Parti musiał przyznać, że zasłużył na to, by znaleźć się na skraju ognistej otchłani piekła. Jednak nawet w tym momencie, na samym dnie swojej duszy, miał nadzieję na ocalenie. Z rozpaczą zawołał: Boże, daj mi jeszcze jedną szansę. Ledwie wypowiedział te słowa, gdy kątem oka dostrzegł ludzką postać. Przyglądając się bliżej, odczuł jeszcze większy strach. Przed nim stał ktoś, kogo najmniej spodziewał się zobaczyć w takim miejscu. Jego ojciec, który zmarł dwadzieścia lat wcześniej. Wspomnienia z dzieciństwa powróciły do Rajeeva. Jego ojciec był człowiekiem surowym i bezwzględnym, zdolnym ukarać syna za najmniejsze przewinienie. Dla małego Rajeeva był prawdziwym potworem. Teraz jednak wszystko wyglądało inaczej. Rajeev zauważył, że ojciec się zmienił, jakby przeszedł głęboką duchową przemianę. Ojciec podszedł do niego, wziął za rękę i pomógł mu odejść od krawędzi przepaści. O dalszych wydarzeniach Rajeev mówił tak. Przeleciałem z ojcem przez jakiś tunel i znaleźliśmy się w niezwykłym miejscu. Tam mój tata mnie opuścił, zostawiając w samotności. Ale nie na długo. Prawie natychmiast spotkałem istotę przypominającą anioła. Powiedziała mi, że muszę wrócić do życia cielesnego i zmienić swoją drogę. Powinienem porzucić zawód anestezjologa i poświęcić się pomaganiu ludziom cierpiącym na rany duszy. To miało być moje odkupienie za wszystkie popełnione grzechy. Wyższe siły dały mi drugą szansę, a ja przysiągłem, że ją wykorzystam.
Po powrocie ze szpitala Rajeev Parti dotrzymał swojej obietnicy. Porzucił karierę lekarza i poświęcił swoje życie pomaganiu innym ludziom. Dziękujemy, że obejrzeliście ten film do końca. Wasze zainteresowanie i uwaga inspirują nas do dalszego dzielenia się tak ważnymi i niezwykłymi historiami. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Koniecznie kliknijcie dzwoneczek, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o naszych filmach. A co wy myślicie o tym, co dzieje się po śmierci? Czy wierzycie w życie pozagrobowe? Piszcie swoje przemyślenia i historie w komentarzach. Będzie nam bardzo miło je wspólnie omówić. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w których będziemy nadal zgłębiać najbardziej tajemnicze i głębokie tematy, które nurtują każdego z nas. Dbajcie o siebie i swoich bliskich.